Witajcie, z tej strony irocket. Chciałbym Wam pokazać i zarecenzować to, co się będzie działo u mnie na kanale w najbliższej przyszłości. Będziemy sobie tworzyć silnik. Tutaj mamy silnik już taki testowy. Sprawdzałem, jak to wyjdzie. Będziemy sobie tworzyć silnik V osiem. Tutaj mamy silnik V cztery, tak zrobiony, żeby działał. Jest on zrobiony na thrusterach. Nie jest podłączony do silnika. Tutaj mamy hamulec, który sobie teraz odblokujemy i zaprezentuję Wam, jak silnik będzie działał. Wiadomo, trzeba najpierw odpalić silnik. Robimy to młotkiem. I silnik pracuje. Jak chcecie zobaczyć, jak stworzyć taki silnik, tylko większy, jakie zjawiska są tutaj zrobione, na jakiej zasadzie to działa, zapraszam Was do subskrybowania i zaglądania na kanał, na mój kanał w najbliższym czasie. Dzięki za uwagę, na razie, cześć.